W tej rundzie trudno zespołom się gra w Gdańsku. Trzeba się podnieść, trzeba zdawać sobie sprawę. No, na szczęście jesteśmy w takim okresie naszej ekstraklasy, że tutaj jest wszystko możliwe i, i wierzę, że tak samo w Gdańsku jest stać nas na dobry wynik.
Bardzo ważny mecz. Grałem w tym klubie. No, Lechia u siebie na pewno gra dużo lepiej niż na wyjazdach. Mam nadzieję, że będziemy w stanie się im przeciwstawić.
Wiemy, o, o co gramy i, i ta, ta ósemka może nam dać to spokojne utrzymanie, a więc jest o co walczyć.
Że trzeba być skoncentrowany przez cały czas, e, trzymać ten oddech, trzymać się nad powierzchnią i, e, i kolekcjonować te punkty, bo e, do końca będzie wyrównany pojedynek.